Hej, jesteśmy teraz w rodzinie Dzwonek, Dzwonków. Nie wiem, chyba tak się to odmienia. Zobaczymy tutaj pierwszych członków. Hannę Dzwonek. Tancerka na drugim poziomie kariery. Kolejny szczelec. Hanna Dzwonek poznała Elżbietę aspirant w liceum. Od tego czasu są nierozłączne, nawet założenie własnych rodzin nie osłabiło ich związku. Aha. Dobra. A jakie ty masz wspomnienia? Dosyć długie. A Marysia? Tak, matka. To ciekawe, co się stało z ojcem. No, jakoś się chyba nimi nie zajmował. Wiktor i ja pocałowaliśmy się po raz pierwszy, Jaromir. Okej. Miłość, ślub, dziecko, nauka. Okej. Renata. O, kolejna mamusia go nauczyła. Elżbieta aspirant. Anna zajmują dom, Renata umarła, Bartłomiej umarł. Zakochańce. Tego, okej. A tutaj? Tutaj znowuż mama się zajmowała dziećmi. Tutaj z Marii, wychodzą tego. Jan i ja pocałowaliśmy się po raz pierwszy. Okej. Okej. Trzeba przeczytać. A, jest. Pracuję w karierze rozrywkowej. O, kolejny szczelec. Jaromir wiedzie dobre życie i zaczął wspinać się po szczeblach hierarchii swojej wymarzonej kariery zawodowej. No jakoś nie. Czy osiągnie szczyt, jednocześnie zapewniając szczęście swojej rodzinie? A co u Szarloty? Szarlota postanowiła prowadzić się do rodziny swojej siostry i zamieszkać z nimi, dopóki nie zapewni sobie większej niezależności finansowej. Jest bardzo zainteresowana panem Kretem, ale trudno jest jej się do niego zbliżać. O, przynajmniej tutaj jest pod znaku bliźniąt. A ten jest ryby. Daniel uwielbia rysować i zdaje się, że odziedziczył talent artystyczny <clears throat> po swojej matce. Czy matka pozwoli mu znaleźć własny styl, czy tylko sumie jego artystyczny potencjał? Muzyka i taniec, sztuka.
A ty masz ochotę na kolejne dziecko, co? Ile ty masz? 6 dni. O, no nie jestem przekonana. Będę musiała nad tym pomyśleć. Okej, ty idziesz do szkoły. Ty masz wolne. Ty masz wolne. Ty masz wolne. No, to przynajmniej ci możemy zmienić aspiration. Okej, jednak nie udało mi się wylosować jego wymarzonej kariery, jaką jest właśnie prestidigitator. W ogóle to masz jakiś... Aha. Aha. Nie pytam. Okej, tak sobie rodzinnie, usiedliście. O. Ile ty masz? 21? A ty 20... O, 7 lat starsza. W ogóle... Tu? Tutaj wychodzi za mąż. I Charlotta wieniec. Ojejku, nie to. Aha. Trochę mi się tutaj nie zgadza. Jak wychodzi na to, że Charlotta stała się dorosłą. Potem ile to jest? Jeden dzień bycia niemowlakiem, 4 dni małym dzieckiem. Ciekawe. Okej, z kim przyszedłeś? Z Marcelem. <gasps> Uuu, podwójny piorunek. Oczaruj. Oj! Co się stało? Ale co? A co ciebie kręci? Skrabna sylwetka i charyzmatyczne? A ciebie kręcą roboty? A odrzuca? Simoroś. A podobam ci się?
A jaką ty masz chemię? Wizytowa i zgrabna sylwetka, okulary i charyzmatyczna. W sumie można to powiedzieć, że tobie się zaczyna powoli psuć wzrok. Baw się tym. Tam jakieś ładne. Oczywiście, że ładne. Niczym mi się nie podobasz. Matko. O, założymy ci takie i będę zadowolona. Okej. Okej, macie kupioną sztalukę. Pocałuj go. Tak przy wszystkich. O, jak uroczo. Może na razie się z nim pożegnaj. A jak ciebie interesuje gotowanie? Co, chciałbyś zostać kucharzem? Dobra, pouczę trochę gotowania. Teraz tak myślę, co z tym dzieckiem zrobić. Po jednej stronie urodziła nam się poprzedniej, jeszcze poprzedniej, za Unią, czyli w rodzinie aspirant, urodziła nam się córka Joanna. Co drugi synek? Może by tak Daniela połączyć z Paulinką. Chociaż nie, to byliby za starzy. Jest 23. Idź, młody, spać. Dobra, jak coś to będę żałowała tej decyzji.
Tutaj szykujesz dla rodziny śniadanie. Oczywiście to co zwykle płatki. O, już się obudził. A ty gdzie? Tu. Ty się obudź, młody. Tak oglądać swoją mamuśkę w bieliźnie, no to tak trochę... Przynajmniej twoja ciotka jest trochę mądrzejsza i się ubrała w piżamę. A, dobra, idziesz do pracy. A ty? A ty dopiero o 15. A której wrócisz o 15? To o 14 ma ten, on przyjedzie o 14. Trzeba będzie trochę pomyśleć. Zgódź się na cenę. Au! Przygotuj dla młodego, jak przyjedzie ze szkoły. Jest godzina 14. Że ma samochód, on zaraz wraca. A już wrócił. No. Maleństwo. Okej, wychodzi na to, że się spóźnisz do roboty. Ojejku, bawisz się konikiem? Okej, już jest 15. Charlotte wróciła z pracy. Okej, chyba nie musimy się bać. Jutro chyba prawdopodobnie, a raczej na pewno dostanie awans. I chyba pomyślimy nad wyprowadzką, bo opis mówi, że ona czeka, aż się ustabilizuje finansowo, a jest nawet na wyższym poziomie niż jej siostra. O! Ten sam poziom. Ojejku!
A się zastanawiałam, kogo przeprowadziłaś? Jakiegoś złodzieja, czy co? No widzisz, Hanna, twoja młodsza siostra nie przygotowała dla nikogo jedzenia. O, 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 o. Ach, jednak się udało. Brawo, Hanka. Brawo. Co, już ci tak hormony pulsują, że już chciałeś spalić mieszkanie? Młody, miałeś iść spać. Chcesz wyjechać na wakacje? Nie. Sobie trochę poćwicz. Chociaż jest północ. Do spania. Jeden z drugim. Siłeś się. To posprzątaj. Jeszcze tutaj i tutaj. I zrób śniadanie. Jest czwarta. Ja o tej godzinie wstaję do pracy. Ale jesteś głodna? O, już mówicie o dzieciach, co? By się przydały kupić jakieś zabawki. Chociaż do tej pory nie wiem, jaka to ma być płeć. Z jednej strony na pewno Daniel by miał ochotę mieć brata. Nie odrobiłeś lekcji? Ile tam? Brawo, Daniel. No ty chcesz samochód. O, macie taką dużą parcelę. Idź sobie do pracy. Ty masz wolne. A, i skrapna sylwetka jest. Może bardziej będzie się podobał żonie, co? Zwykły taniec. Super, awans! Nie, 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 nie. To kończ. To kończ umiejętność i dopiero pójdziesz do pracy. O, no i widzisz, nie było tak źle.
Sam. Już mamy postawiony koniec. A tak, miałam to zrobić. Przyłącz się. Pff. Już piąty poziom? Naprawdę już możesz się stąd wyprowadzić. Rozwinęłaś się bardziej niż twoja siostra. O. Jak uroczo. Nie musicie się odsuwać. Takim miłym akcentem, a raczej niemiłym, zakończymy ten odcinek. Przyszły, mam nadzieję, że urodzi mi się tutaj potomek. No, z jednej strony się cieszę, bo syn, tak, ustaliłam, że tutaj będzie syn, będzie młodszy od Joanny. Na razie nie mam pojęcia nad imieniem, ale może pomyślę. Do następnej tury mam czas. Młody w następnej turze to rośnie. Będzie już nastolatkiem. Trzeba będzie pomyśleć o jego przyszłości. Także lajkujcie, subskrybujcie i się mocno trzymajcie. Pa!